Krzysztof Struski, zamordowany po zatrzymaniu przez funkcjonariuszy MO, wyrzucony z milicyjnego samochodu. Zmarł 14 listopada. Stanisław Kulka, 15 listopada 1984 został zastrzelony na szosie przez milicjanta Jana Żurka. Paweł Sztencel zmarł 22 grudnia 1984 roku na astmę sercową w areszcie śledczym przy ulicy Smutnej w Łodzi po odmowie pomocy lekarskiej. Roman Franc, zatrzymany przez milicję na komisariacie kolejowym, znaleziony martwy na ławce obok dworca PKP. Zmarł 8 stycznia 1985 roku. Sekcja wykazała stłuczenie mózgu. Lesław Martin, członek Komisji Rewizyjnej Zarządu Regionu NSZZ Solidarność, zamordowany 23 stycznia 1985 roku. Został zrzucony przez nieznanych sprawców z kładki dla pieszych nad ulicą z wysokości 20 metrów. Aleksander Schuster zmarł 30 stycznia 1985 roku po pobiciu na komisariacie MO w Świdniku. Przyczyną śmierci było złamanie podstawy czaszki. Jan Budny 11 lutego 1985 roku został zatrzymany przez funkcjonariuszy MO Witolda Jabłońskiego i Kazimierza Klonowskiego. Pobity w czasie przesłuchania. W szpitalu stwierdzono krwiaka mózgu, który był przyczyną jego zgonu 14 lutego 1985 roku. Mikołaj Czarny, zatrzymany przez MO, zmarł 14 lutego 1985 roku w wyniku urazów czaszki. Według oficjalnej wersji spadł ze schodów. Ryszard Ślusarski zmarł 4 marca 1985 roku po pobiciu przez funkcjonariuszy MO w mieszkaniu, na ulicy i w komisariacie. Śmierć nastąpiła w wyniku zmiażdżenia wątroby, nerek i pęknięcia jelit. Witold Przepiórzyński, członek NSZZ Solidarność, zaginął 9 maja 1985 roku. Zwłoki znaleziono 17 maja w kanale portowym ze śladami silnych obrażeń. Piotr Popławski Pop Cerkwi Prawosławnej w Narwi zginął 15 czerwca 1985 roku. Zwłoki znaleziono 20 czerwca 1985 w lesie koło Zabludowa. Według oficjalnej wersji popełnił samobójstwo. Wiek nieznany. Jacek Krzywda został pobity przez patrol MO w bramie domu, w którym mieszkał. Zmarł 26 czerwca 1985 roku. Jan